Zacznę może od tego, że jestem bardzo zadowolony z tego, że e, tak dużą popularnością cieszył się mój pierwszy film z Project Zomboid. Ja e, tą grą jestem bardzo podekscytowany i cieszę się, że inni też ją zobaczyli i większość osób wydawała się być e, całkiem zadowolona z tego, jak to wygląda. E, wydawali się być zaciekawieni, dlatego e, z równie dużą ekscytacją nagrywam kolejny odcinek. E, ale z tego co wiem, jedna z osób nie była specjalnie zadowolona. I specjalnie dla ciebie, Sławku, dzisiaj w Project Zomboid, może dzięki temu ci się spodoba, wyruszamy na podróż w poszukiwaniu <laughs> zaginionej <laughs> whisky. <laughs> Okej. Okay. Na podróż w poszukiwaniu zaginionej whisky zdecydowanie rusza e, Serein. Myślę, że wystarczy Serein. E, s- Fuck, znowu muszę wpisać. Serein. Dobrze. E, to się za bardzo mi nie... A nie, przepraszam, różni się kolor skóry. E, jeśli chodzi o włosy, no cóż, też się nie za bardzo różnią, ale weźmy sobie takie kłaki, no czemu nie? E, nie, zaraz, to jakaś łysina mi tu w, wchodzi w drogę. To nie, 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 zaraz, nie, nie ten, nie, nie to klikam co trzeba. O, tak lepiej. E, jeśli chodzi o <laughs> brodę, to może, może coś takiego. O, to będzie se... Dlaczego mi tu jakiś N wyskoczyło? Dobra, niech będzie. Serein N. Albo nie, nie, nie. Serein K. Kim będzie nasz Serein? E, Serein będzie e, pff, z policji. E, Serein będzie e, zdecydowanie light drinker, no przecież musi pić whisky dużo. E, I... I... I, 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 i. No niech będzie clumsy, ale w zamian za to będzie... A... O, tak, będzie odporny na, e, na zarażenie. Okej, jesteśmy gotowi i Serein wyrusza na podróż w poszukiwaniu e, zaginionej whisky w, postako- w postapokaliptycznym świecie wypełnionym zombie, gdzie wszystko się sypie, cała e, struktura jakby poszła, wszystko się posypało.
Nie ma nadziei. Ale Serein jeden został i za ostatni cel w życiu obrał sobie znaleźć w tym okropnym świecie śmierci i zła i smutku ostatnią butelkę whisky przed swoją śmiercią. To jest misja Sereina. Najpierw musimy ocenić, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w jakimś domku. Przeszukajmy wszystko, co tu jest. Mamy hmm, jakiś czajniczek. Weźmy czajniczek. Weźmy też e, nóż. Widelec może nie. Hmm, wybielacz. Jakieś nasionka. Mech. Po co mi nasionka? Co tu mamy? Chyba nic. Hmm, co to było radish? To był... E, jak to się nazywa? Takie małe, co się chrupie, no takie warzywko. Zapomniałem. Pewnie ktoś mi w komentarzach przypomni, a ja głupi teraz sobie nie przypomnę. Nie, nie otwieraj tego okna, Boże! Ja chciałem na skrzyneczkę, spokojnie. U, u, u. Hola, hola, mam tu jakieś te... E, to się przyda, gwoździe się przydadzą, bo prawdopodobnie będziemy mogli z nich stworzyć jakąś barykadę albo coś w tym gu... Miseczka to na razie zostawiamy. Nam zależy na whisky. Co tutaj jest? W tej szafeczce nic, w tej w szafeczce też nic. O, proszę, mogę się napić wody. Widocznie jeszcze, jeszcze kanalizacja działa, co jest dobre. Co mam w swoim ekwipunku? E, coś, czym mógłbym się bronić? Niestety chyba jedyne co, to ten przeklęty nóż do masła. Hm. Dobrze. Coś przynajmniej mam, będzie można się a, dźgnąć kogoś. Jest to jakaś osłona, ale obawiam się, że zombie nie bardzo będą e, mieli ochotę się zlęknąć noża do masła. Co jest niepokojące. A co w tej szafie? Hmm. Prześcieradła mogą się przydać, więc weźmy sobie prześcieradła. I to, to tyle. Hmm. Czy tu jeszcze gdzieś były jakieś drzwi? Nie. Tak się tam przechodzi, przepraszam bardzo. Trochę się zgubiłem. No dobra. Jest już późno i w zasadzie wychodzenie w nocy jest bardzo, bardzo kiepskim pomysłem, ale wyglądając przez okno wygląda na to, że jesteśmy tu całkiem bezpieczni. O dziwo. Hmm. Wyjdę tylko na chwilę, żeby się zorientować, co tu się... co tu się wyprawia. Nie, zaraz. Jest noc, czy jest, jest ranek? Bo trudno mi stwierdzić. Chyba jest w takim razie ranek, bo wcale nie jest tak ciemno. Wydawało mi się, że jest ciemno, ale chyba jednak nie jest. Czy mogę to podnieść? To coś? Co, coś tu jest? Chyba nie mogę tego podnieść. Zobaczmy, co jest w koszu na śmieci.
Hmm. Te rzeczy mogą się nam przydać. Tak gazeta, jak i deseczki. Będziemy mogli się prawdopodobnie zabarykadować dzięki nim. Eee, tu już nic nie ma. Okej. Wejdźmy do tego pomieszczenia. Zastanawiam się, cóż to, cóż to jest. Hmm, zamknięte. A przez okno mógłbym wejść? Mógłbym. Co my tu mamy? Gwoździe. Zdecydowanie się przydadzą wszystkie. Więcej gwoździ. Wszystkie się przydadzą. Uuu, jestem przeciążony. Trzeba będzie to wszystko wyładować w tym, e, w tym domku. Więcej gwoździ. No weźmy. Wszystko będzie nam potrzebne. Jakaś szopa w takim razie jest. Musimy wejść. Niezupełnie to chciałem zrobić. Okej, tak lepiej. Nie mogę niestety biec, będąc przeciążony. Mam za dużo ze sobą. Muszę coś wywalić. Chwilowo uznajmy ten dom za bezpieczny. I skoro mamy uznać go za bezpieczny, to tu będę magazynować swoje rzeczy. Dokładnie tu. Eee, więc co chciałbym... Co chciałbym tu zmagazynować? Jedzenie. Nie, zaraz. Jak to, jak to przenieść? Czyżby tak? Tak. Spoko. No to to i, i to zmagazynujemy sobie tutaj. Ale jak mogę wziąć tylko jeden, jeden nóż? Tylko chcę wziąć jeden nóż. Come on. Jeden. Tylko jeden. Hmm. Widzę, że przedmioty mają tutaj e, wytrzymałość. Ciekawe. Chcę przenieść tylko jeden nóż tutaj. O, mm, chyba się udało. Dobrze, udało się. O. Interfejs jeszcze jest dla mnie trochę dezorientujący, ale najprawdopodobniej się go nauczę za jakiś czas. Skoro mamy tu zostać, to będziemy chcieli sobie e, zrobić z tego miejsce bezpieczniejsze. Więc tutaj powiesimy zasłony. Nie, nie otwieraj tego, nie chcę tego otwierać, no. Chcę, żebyś to zawiesił. Close. Close curtains. O tak, właśnie. I dzięki temu zombie nie będą nas widzieć, przynajmniej stąd. Przydałoby się nam mieć więcej tych zasłonek, ale niestety możemy na razie pozwolić sobie tylko na, e, na dwie zasłony, więc tutaj zasłonimy to okno również.
No i tak, już nie mamy. Mamy też deski, żeby sobie zabarykadować te drzwi, ale wydaje mi się, że nie będę chciał tego robić. Chociaż z drugiej strony może chciałbym wychodzić przez okno, a mieć zabarykadowane drzwi? Nie, na razie nie. Zostawimy drzwi gotowe do otwarcia, nie to, że otwarte, ale gdzie my w ogóle jesteśmy? Jesteśmy w jakimś lesie. Tu nic, tu nic za bardzo nie ma. O, jakiś dom. Może mają tu whisky. Co jest w tym koszu? Czy mogę go przeszukać? Wygląda na to, że... O, jednak może? O, o, coś słyszę. Naboje, to się przyda. Jedzenie dla psa może zostawimy. Aha, tu jest zombie. Nie wiem, czy... O, o, o. Chyba jednak będę chciał się stąd wycofać. O, o, o! Nie ma ich chyba. O nie, o nie, trzeba uciekać. Trzeba uciekać. Nie może nas zobaczyć, że wchodzimy do tego domu. Musimy go zgubić. Musimy go zgubić. O, o. To nie te drzwi, to nie te drzwi. Okej. Zamknij, zamknij i... I, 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 i zamknij. Nie, nie tu. I zamykamy się. Okej. Trochę, trochę za bardzo e, się nabiegałem i biedak się zmęczył. Dobra, przemyślmy, co my mamy. Mamy naboje, mamy nóż, którego właśnie powinienem sobie equipnąć, żeby być <laughs> troszeczkę bezpieczniejszym. Eee... I to chyba tyle. O, jakieś skille. W ogóle tego wcześniej nie widziałem, bo za, za szybko mnie zabili. Uff, przeżyłem jeszcze sześć godzin. Boże, rządzę. Jest piętnasta. Mógłbym jeszcze spróbować pójść gdzieś dalej. To okno jest zasłonięte, nie wyjrzę przez nie. Jesteś tu, panie... O, o, ho, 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 ho. Ups. E, nie chciałbym, żeby do mojego domu zwaliły się zombie. Ech. W takim razie... Co to za... Chyba, chyba przyspieszacz czasu. Robię się senny. Jeszcze chwilę poczekamy. Mhm, jestem coraz bardziej zmęczony. Jest już ciemna noc, więc położymy się spać.
Przez noc zrobiłem się troszkę spragniony. Hmm, i jest mi zimno. O, jest mi bardzo zimno. I jestem odwodniony. Okej, w takim razie będziemy musieli załatwić sobie chyba jakieś koce albo cieplejsze ubrania. Albo nie wiem, rozpalić ognisko. Nie mam trochę pojęcia, ale będzie nam to potrzebne. Eee, napijemy się wody. Nie tu. O właśnie. I przynajmniej jedno. Jedno mamy z głowy. Jest szósta rano. Wyjrzyjmy przez okno. Wygląda na to, że tu jest czysto. Chyba, mam nadzieję. Ostrożnie. O, oni tu stoją. Czy mógłbym tak... O, o, sz, o, sz, o, o, fuck, okej. <laughs> Będziemy ich zdejmować pojedynczo. Nie bój się, spokojnie, Serein. To tylko jeden zombie. Też go! Pff, yeah! Też go! Pff, o, fuck! Też go! Pff, też go! I pff, oczodół, kurde! Mm. Ten nóż to nie jest dobra broń. Aaaa, shit! Też go! Pff, what the fuck? Co się stało? Jesus! Ugryźli mnie! O, co się dzieje? E, okej. O, fuck. O, fuck. Muszę się natychmiast gdzieś ukryć. Natychmiast się gdzieś ukryć. O nie. Gdzie jest moja whisky? Jesus. Chcę wypić whisky przed śmiercią. Tylko tyle. Proszę, nie, nie otwarte. Jest tu kto? O nie. A jest tu kto? Nie, chyba, chyba nikogo nie ma. Fuck. No, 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 no. Chcę tu wejść. Chcę tylko wejść do tego okna. No. No, otwórz, otwórz, proszę. Nie, nie, zamknięte jest. Otwórz, proszę. No, otworzysz w końcu? Yes. Okej, przeszedł, spoko.
Poszukajmy whisky. Tu niestety... Ale mamy plecak. O, to się przyda. Dzięki plecakowi będę mógł nosić więcej. Eee, amunicja się przyda. Jestem przeciążony, więc trzeba będzie to wszystko przerzucić do plecaka. Tylko jak? Mm. Nie, nie chcę. <laughs> Przepraszam. To chyba też nie będzie najlepsza broń. Hmm, może tak? O, teraz sobie przepakuję do plecaka wszystko. I zostawię tutaj tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Dobra. Tu nie ma whisky. Chcę znaleźć whisky. Tylko obawiam się, że nie wiem, czy ja... O, wyszedłem, proszę. Można otworzyć drzwi od drugiej strony. To też coś. Hmm. O, o, tam ktoś jest, to dziękuję bardzo. Niestety nie mam takiej broni, żeby zmierzyć się z kimkolwiek. Sami widzieliście. O, fuck! Ale się przestraszyłem. Eee, nie. O, nie. O, nie. Fuck. No, otwórz je. Otwórz, proszę, otwórz, otwórz. Otwórz, otwórz. Dobrze. O nie, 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 nie. Fuck. Jesus, no. Muszę wrócić. O nie, jestem... O, o. Płucka mi się skończyły. Muszę zwolnić, muszę zwolnić. Gdzie jest jakiś bezpieczny dom, gdzie mógłbym się przespać? Zabiłem go. Zabiłem go tym nożem w końcu. Obawiam się, że nie będę tu za bardzo bezpieczny. Nadal, nadal mnie coś boli. Nic na to chyba nie poradzę. O fuck, idą tu. Jesus, co się dzieje? Kto strzela? O fuck.
Przynajmniej ból mija. Nie jestem tu bezpieczny, niestety. Muszę poszukać lepszej broni. Ale tu nigdzie nie ma lepszej broni. Sprint! Shit, jest tu ich coraz więcej. Muszę znaleźć lepszą broń, bo inaczej nie mam szans. Mogę sobie siedzieć w domu ile chcę, ale fuck. Ale jeśli nie będę miał lepszej broni, nie będę mógł się bronić, oni w końcu przyjdą, otoczą mój dom i będzie po mnie. Fuck! Wejdź tu. Proszę, otwórz to okno szybciej. Nie wiem, wyważ je. Nie! Fuck! Fuck! O, fuck. O, fuck, nie, ogrodzenie, nie mogę przejść. Fuck! Nie! Nie poddam się bez walki, gnoje. A, shit. Shit. Zadrap... O! <laughs> Nie! Zostawcie mnie, chciałem tylko wypić whisky przed śmiercią. Fuck you! Fuck you! Chciałem wypić whisky! Chciałem tylko whisky! Tylko whisky! Eee, <clears throat> Przeżyłem dłużej. Przeżyłem jeden dzień i trzy godziny. Najgorsze, co mi się przytrafiło tym razem, to fakt, że nie znalazłem żadnej broni, którą mógłbym się bronić. Ten nóż to ja sobie mogłem w dupę wsadzić najwyżej, a nie zadźgać nim jakiegokolwiek zombie. Eee, cóż, <laughs> Serein, przykro mi, że, że nie znaleźliśmy whisky, ale gwarantuję ci, e, da się znaleźć. Przynajmniej w poprzednich wersjach było whisky. I liczyłem na to, że znajdę whisky, napiję się whisky i będę mógł umrzeć w spokoju. Ale niestety, świat w Project Zomboid jest okropny, nie wybacza. Ech, i jedyne, co cię czeka, to śmierć, a nie butelka whisky. Mam nadzieję, że się wam podobało i do zobaczenia następnym razem.